Cześć, siemaneczko, z tej strony Typowa PolskaParówa, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak instalować mody z Vortex e, do każdej gry, a dzisiaj będzie przykładem tutaj Oblivion, bo go dawno nie było po prostu, a w ogóle go nie było. Ja tymczasem sobie pobieram jakiś śmieszny mod, bo właśnie się zainstalował sześćdziesiąt cztery e, Texture Pack. Daję lajka. Why not? Generalnie tak, musimy się zalogować na Nexus modzie. Jak się zalogujecie, to wybieracie, no, darmowy plan, płatny, tam w sensie odblokowuje wam szybsze pobieranie, nie? Jak pobierać? A to mamy tu Nexus, no to tu mamy gdzieś Oblivion, no oczywiście bym prawie go minął. I wybieramy sobie, nie wiem, Toggle Gravity, nie wiem, co to jest, ale niech będzie. Ktoś czuje, że będzie dosyć niezła jazda, ale co tam. No nie? Dobra, jeszcze raz Vortex. Coś tutaj. O, Slow download. Otwórz. Pobrało. I tyle. Deploying. Coś tu instaluje te mody. Może jeszcze jednego moda wezmę. Bo śmieszniej. Bo ja lubię jakieś śmiesznie. Rozumiecie to? Tu jeszcze był mod coś z miastami, ale... Ech, to szczegóły. Popular all time. Better Cities Unofficial Patch też by się przydał. My pobraliśmy, aha, Borders Mods. Texture Pack, Unofficial Patch. A niech będzie. Przyda się. Dobra, tak czy siak. W sumie zobaczyliście. Ja się po prostu dogram, jak już odpalę, żeby wam to udowodnić. Po prostu już tutaj zmontuję sobie. Więc zobaczymy się za chwilkę. No więc wracam z powrotem. E, oczywiście G U I mi się tutaj sypało. E, mniejsza z tym. Widzicie, zainstalowaliśmy bardzo szybko moda. Odpaliliśmy grę. Teksturki podmienione. Coś za ręką jest nie tak, ale to jest bardziej wina tego, że z modem niż no. Jak jest, jak się bierze jakoś mniej dopracowane. Widzę, że na przykład tutaj on skupiał. Aha, ale dobra. E, usuńmy wszystko, co mamy, bo on coś jest za czerwony. Nasz kolega przynajmniej, nie? Więc tak. Znaczy... Okej. Myślę, że ma taką knagę, mniejsza z tym. Znaczy tak, no drzewka i nawet na swój sposób urokliwie wyglądają. Mnie, to mi się nawet podoba, szczerze mówiąc.
Ten kamień widać, że został dopracowany, ale tak jak przebija się na przykład normalne tekstury, to trochę źle to wygląda, by wszystko zjechać na sześćdziesiąt cztery, no to może być ciekawie wyglądała cała gra, nie? Ale zobaczycie, jak wyglądają N P C T. No skacz. Czyli wejdziemy do głównego miasta na rynku i zobaczycie, jak to pięknie wygląda, albo i nie wygląda, jak to to woli. Oczywiście tutaj też rozmazane, rozpićkane i na przykład on normalnie wygląda. Tu też normalnie wygląda. O co chodzi? No myślę, nawet nie zauważycie tego, że jest włączone. No naprawdę trzeba się tutaj postarać. No i inaczej się mnie zaatakują. No fajnie. Go to jail. O, zobaczyłem więzienie przy okazji. To jest nasze piękne więzienie. Oczywiście tutaj ogarniemy sobie. You need a lockpick. Och, no i co teraz? Idziemy spać. No, dziesięć tysięcy lat. Macie przerypane. Znaczy, ja mam przerypane, ale to tam patrzcie się. O, patrzcie. I tak to się prezentuje wielki Oblivion. Dobra, nie ma co tutaj przedłużać, tak naprawdę już skończono materiał od dawna. Więc wiecie już, jak instalować mod nie tylko w Oblivionie, ale i w każdej możliwej grze, którą e, Vortex obsługuje, więc cześć, do zobaczenia, elo.